Świetna frekwencja, bardzo wielu uczestników z całej Polski. Piękny obiekt. Tutaj Płock naprawdę spisał się na medal, że przygotował nam takie piękne miejsce.
Całe życie wychowany byłem właśnie w Płocku, grałem w Wiśle Płock, więc trudno, żebym nie był związany emocjonalnie tutaj z Płockiem. Zresztą to jest piękne miasto, jak widzimy, udało się dzięki, dzięki fajnym ludziom. Sam też, też pomagałem, żeby to było to właśnie miejsce tutaj na plaży. Trudno, żeby plażowe Mistrzostwa Polski w teqballu nie odbyły się na plaży, także, także fajnie, fajnie, że w takich okolicznościach piękna przyroda wokół, także nic tylko się, nic tylko się cieszyć. E, Bliskie dla mnie miejsce, co tu, co tu oszukiwać, no wiadomo, że, że, że jestem wizytówką tego miasta, też nigdy o tym nie zapominam, więc wszystkie e, turnieje, czy to charytatywne, czy dla dzieci, staram się, jeżeli sam nie sędziować, to przynajmniej, to przynajmniej pojawiać się na nich i gdzieś tam pomagać w ich organizacji.
W teqballu ważne jest szybkie podejmowanie decyzji i zagranie nie tylko stopą, tak? Widzimy, widzimy, mogliśmy podziwiać tutaj i, i barki, i zagranie barkiem, zagranie plecami, zagranie głową. Brak takiej bojaźni, tak? Ciągłe, ciągła pewność siebie, gdzieś szukanie fajnych, często ryzykownych rozwiązań.
To uzależnia strasznie, jak się chce grać, bo chce się być najlepszym. Jeżeli wiesz, że masz szansę na to, jeżeli widzisz, że ci idzie, to cię to jeszcze bardziej nakręca.
Szczerze mówiąc, moje ostatnie dwa miesiące były wyjęte z życia. Trenowałem bardzo dużo, schudłem no już dziewięć kilo na samym treningu, także trenowałem bardzo dużo.
Taki zwykły trening robiąc sobie na stole, grając sobie z kolegą, przebijając, to dużo się nie nauczysz. No to trzeba mieć ze dwóch kolegów, którzy ci tą piłkę rzucają, ty sobie odbierasz, atakujesz, wracasz do stołu i już masz następną piłkę.
Jest to świetna forma przygotowania, nauczenia się techniki, bo w sporcie bez techniki się niewiele zdziała. Sama ambicja, siła i, i dobre chęci nie wystarczą, trzeba mieć umiejętności techniczne.
Przyjechał do mnie stół dzisiaj właśnie teqballa, także na pewno będzie dobrze, dobrze wykorzystywany i zgadzam się absolutnie. Wysiłek, wysiłek, jeszcze raz wysiłek, a jeszcze na plaży praca razy dwa, bo, bo jednak gdzieś te, te nogi się troszkę zapadają.
Trzeba się przygotować technicznie, na piachu też fizycznie, tak? Hala to co innego, hala to technika wystarczy.
No jest trochę ciężej na pewno, ponieważ nie jest dynamika gry taka, jakbyśmy chcieli. Zakopujemy się w piasku, no ale jest to jednak odmiana plażowa, także coś innego, także no, trzeba próbować.
Wspaniałe, że w tak krótkim czasie, przecież teqball w Polsce liczy sobie niespełna dwa lata, udało się tylu ludzi już przekonać, zachęcić, że warto, że to jest piękna dyscyplina sportu, ale przede wszystkim zabawa. Dla kandydatów na piłkarzy, czy na siatkarzy, czy nawet na piłkarzy ręcznych, tenisistów jest to świetna forma przygotowania.
Na pewno to, że właśnie te mistrzostwa plażowe nie pomaga, bo gdzieś ten teren jest, no poruszanie się jest bardzo utrudnione. Jak wyglądają moje treningi? Na pewno ja wywodzę się z piłki nożnej, tak od małego, od małego gdzieś w barwach Drukarza, Escoli, Varsovia, czy dalej Polonii.
Warszawa, kształtowałem swoje umiejętności, obecnie gram w piłkę nożną w drukarzu, ale jest to trening, staram się właśnie łączyć to, ale w tym momencie gdzieś może i zmierzać w kierunku teqballa. Na pewno mega, mega ogrom czasu, to, to nie jest półtorej godziny, to nie są dwie godziny, ale właśnie bliżej pięciu, sześciu, no, nawet momentami siedmiu, gdzieś ośmiu, gdzie spotykaliśmy się z Adrianem i tak naprawdę robiliśmy sobie no, dzień treningowy.
Nie będę oryginalny, ale powiem, że poziom był bardzo wysoki. No półfinały tutaj naprawdę przeciwnicy wymagający. Trzeba bardzo ciężko trenować, ponieważ ta wersja teqballa, czyli wersja na piasku jest no, cięższa, nie ma co ukrywać.
Kochamy za to Płock, drodzy Państwo, kochamy za to Płock, a Płock leży nam, można powiedzieć, w sercu tego wspaniałego województwa.
To jest zupełnie, można by rzec, inna odmiana te, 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 tej dyscypliny sportu na zakrzywionym stole, także, także tutaj trzeba troszkę pobiegać na tym piasku, żeby wyczuć i piasek, i stół, i pole.
Panie Marszałku, mam nadzieję, że też Pan zabierze głos. Zapraszamy tutaj pana Adama Struzika, aby powiedział kilka słów, no, takiego swojego podsumowania. Drodzy Państwo, prosimy o brawa. No dziś właśnie w tym momencie nadszedł moment, nadszedł czas na wielkie emocje. Pora zaczynać. Wielkie emocje już niebawem się rozstrzygną. Zagrywka, tak więc punkt dla Bartłomieja. I szanowni Państwo, już mamy, mamy tu, drodzy Państwo, uściski, radość i wielkie brawa. Wielka, no, wielka sprawa to dla Adriana Duszaka, ponieważ on został mistrzem Polski pierwszej edycji plażowych mistrzostw. Drodzy Państwo, właśnie tutaj w Płocku. Gratulacje, drodzy Państwo, cudowna to chwila. Jeszcze raz Adrian Duszak.
Jestem bardzo szczęśliwy, nie będę ukrywał, jestem bardzo szczęśliwy, pracowałem na to bardzo ciężko, e, no ale ciężka praca opłaca, udało się, gramy dalej.
Dużo radości, tak? No ale też i apetyt, jak to mówią, rośnie w miarę jedzenia, także, także czekam na kolejne turnieje, czekam na kolejne szanse pokazania swoich umiejętności.
Ci chłopcy, którzy wywalczą tutaj medale, pojadą na plażowe Mistrzostwa Świata.
Poprosić o właśnie powiedzenia kilku słów pana prezydenta miasta Płocka, pana Andrzeja Nowakowskiego.
To też był jakiś główny cel, żeby reprezentować Polskę, ponieważ trzykrotnie reprezentowałem nasz kraj w normalnej wersji teqballa, czyli wersji halowej, tym razem plażowa.
Panie Andrzeju, mam nadzieję, że to, co pan zobaczył, no, raduje serce.
No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać.
Powitajmy na początku już wprawionego Adriana Duszaka i jego wspaniałego kompana Bartłomieja Franciuka. Rewelacja, mistrzowie Polski w plażowych rozgrywkach teqballa. Ukłony w waszą stronę i no rzecz jasna, to co nasi delegaci uwielbiają najbardziej. Gratulacje!
Ten turniej był do wygrania nie tylko przeze mnie, ale też i przez mojego kolegę, tak samo jak i, i przez y, innych zawodników z Podkowy, bo to, że Adrian Duszak wygrywa co chwilę, to już się każdy przyzwyczaił, a to, że, to, że ktoś wygrywa inny, to ciężko, ciężko to załapać. Ale turniej spoko, piasek spoko.
Tylko się cieszyć, że ten teqball to on najmłodsze dziecko polskiego sportu, e, rośnie całkiem fajnie i teraz czekamy na życzliwość Ministerstwa Sportu, żebyśmy uzna-, byli uznani jako oficjalna dyscyplina sportu, tak jak to się dzieje we Francji, na Węgrzech, w Japonii, w Brazylii, w bardzo wielu krajach, e, ponad sto dwadzieścia krajów. Dzięki temu będziemy mogli być stowarzyszeni już w Światowej Federacji Teqballu. Również Polski Komitet Olimpijski udziela nam dużego wsparcia. Jesteśmy już afiliowani jako dyscyplina pokazowa i wielkim wyróżnieniem dla teqballu jest, że będzie przedstawicielem sportu na Forum Ekonomicznym w Krynicy we wrześniu, bardzo prestiżowej imprezie biznesowej, gdzie będziemy pre-, prezentować zupełnie nową dyscyplinę sportu.
Rozmawiałem rzeczywiście z sędziami, którzy prowadzą, prowadzą te zawody. Widziałem kilku zawodników, którzy gdzieś tam nie byli zadowoleni z decyzji, od razu podpytałem, bo rzeczywiście jest kilka niuansów, o których wcześniej, wcześniej nie wiedziałem, nie miałem pojęcia. Ale no jak, jak w każdych, w każdych zawodach, to nie ma znaczenia, czy jest to piłka nożna, nie wiem, w Ekstraklasie polskiej, czy jest to piłka nożna w Lidze Mistrzów, czy tutaj teqball. Każdy chce gdzieś tam decyzję dla siebie korzystną, a tutaj te obcierki albo uderzenie w kant, rzeczywiście to są takie, takie niuanse, które sędzia gdzieś tam musi wypada, wy, wyłapać i, i, i dobrze ocenić, ale z tego, co tu widziałem, to, to, to fajnie, fajnie, fajnie sędziowie się tutaj prezentują i, i oby tak dalej. Tym bardziej, że są to chłopacy, którzy sędziują bardzo często na zielonym boisku.
Ja trenuję około trzech lat. Na pewno przydają się umiejętności techniczne, jak żonglerka, odbijanie głową i no, przede wszystkim żonglerka, tak? Jeśli opanuje się żonglerkę, tak na pewno jest łatwiej przebijać tę piłkę na drugą stronę, żeby ta piłka cały czas wędrowała ku górze, tak? Żebyśmy potrafili jak najdłużej tą piłkę utrzymać w powietrzu.
Dostaniesz w polu karnym piłkę na przykład górną, przyjmujesz i masz ten spokój, tak? Masz spokój, wiesz co z nią zrobić, czy właśnie odegrać pasa. To jest bardzo dużo, bardzo dużo daje. Ja gram w teqball półtora roku, odkąd gram u siebie w klubie i widzę bardzo dużą różnicę.
Oczywiście chciałem sprawdzić, jak to wygląda i strasznie mi się spodobało. Zresztą wszystko, co związane jest z piłką kopaną, gdzieś tam bliskie jest mojemu sercu. Sam gdzieś tam pomiędzy, pomiędzy sezonami, kiedy jest ta przerwa chwilowa, to, to bawię się gdzieś tam cały czas na boisku. Ciężko się rozstać z, z zieloną trawą, z piłką. Jeżeli nie jest to siatkonoga, to właśnie teraz y, przyjechał do mnie stół dzisiaj właśnie teqballa, także na pewno będzie dobrze, dobrze wykorzystywany.
Nie bez powodu wszystkie kluby Premiership angielskiej, a więc najsilniejszej ligi świata, ym, zakupiły, zainstalowały w swoich ośrodkach treningowych stoły do teqballu.
Widziałem to już w szatni Realu Madryt nawet, był taki filmik, gdzie wstawiony był stół do teqballa i gdzieś tam Marcelo, nie pamiętam z kim, ale grali, no fenomenalnie to wyglądało.
To jest kapitalna forma treningu. Cieszy, że Legia Warszawa zamawia do swojej akademii, już ma, ma takie stoły Arka Gdynia, Termalica, Nieciecza Cracovia, więc coraz więcej tego jest, ale moim zdaniem tu nie ma o czym dyskutować, ponieważ koszty w stosunku do korzyści są żadne, są symboliczne.